Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym dzisiaj zaprezentować jeden z zestawów komputerowych Infinity z serii Game-On. Od razu tak naprawdę widzimy dwie rzeczy. Po pierwsze, komputer ten oparty jest m.in. o sprawdzoną obudowę SilentiumPC Gladius M40 Pure Black oraz, co raczej widać po opakowaniu płyty głównej, płytę główną ASRock Z77 Pro 3. W opakowaniu po płycie głównej dostajemy taki spis z całym sprzętem zainstalowanym tutaj, włącznie z opisem czasu trwania jego gwarancji. Ponadto warto też zwrócić uwagę na to, że mamy tutaj dwa kupony do pobrania dwóch gier. Jeden na Deus EX, drugi na Dirt Showdown, więc coś wiadomo, coś dla graczy na dzień dobry. Ponadto tak, no, mamy tutaj zainstalowane tak chłodzenie procesora Spartan Pro, obudowa Gladius M40 Pure Black, zasilacz Deus G-1 500 W, karta graficzna GTX 660 firmy Gigabyte, procesor Core i5 3570, pamięci G-Skill, ponadto płyta główna wspomniana ASRock Z77 Pro 3, kieszeń zewnętrzna 3,5 cala, napęd optyczny oraz oczywiście jeszcze dodatkowe wentylatory z serii SilentiumPC Zephyr 120. Ponadto oczywiście mamy tutaj cały niezbędny pakiet innych akcesoriów niezbędnych tutaj w tym momencie do funkcjonowania, czyli kabel zasilający, ewentualnie przejściówka na 3,5 cala, na urządzenie 3,5 cala, adapter 2 Molex na PCI Express. Oczywiście w przypadku Deus G-1 nie jest on tutaj niezbędny. Oczywiście płyta ze sterownikami i wszystkie inne ewentualnie części niezbędne do rozbudowy komputera. Fabrycznie zainstalowana tutaj zewnętrzna kieszeń na dyski typu 3,5 cala to bardzo praktyczna rzecz, zwłaszcza jeżeli ktoś nie chce otwierać komputera, ażeby móc tutaj zainstalować wszystko. Wystarczy bowiem tylko otworzyć kieszeń, zainstalować dysk typu 3,5 cala SATA oczywiście, a następnie zamknąć kieszeń, ewentualnie zabezpieczyć ją jeszcze kluczykiem z zestawu z akcesoriów i możemy już wszystko instalować i działać, ewentualnie grać na naszym komputerze. Warto też zwrócić uwagę, że realnie w obrębie tego zestawu komputerowego bez dostosowania się do wnętrza obudowy możemy tutaj zamontować do dwóch dysków. Jeden w obrębie wspomnianej zewnętrznej kieszeni na dyski typu 3,5 cala, a drugi dysk w obrębie przewidzianej fabrycznie tutaj zatoki hot swap w obrębie obudowy Gladius M40. Po prostu dysk SATA podłączamy tutaj i voilà, już tutaj mamy zamontowane dwa dyski. A żeby zapewnić graczom maksymalnie najlepszą wentylację obudowy całego komputera, dodatkowo w obrębie topu obudowy zamontowano dwa wentylatory, w tym konkretnym przypadku są to dwa wentylatory SilentiumPC Zephyr 120. Zestaw komputerowy Infinity Game-On K355 w pełnej krasie prezentuje się następująco. Wspomniana karta graficzna Gigabyte GeForce GTX 660 serii WindForce, czyli z dobrym i w teorii cichym chłodzeniem karty graficznej, chłodzenie procesora Spartan Pro HE924, zasilacz SilentiumPC Deus G-1, pamięci G-Skill z czerwonymi dużymi radiatorami, Ponadto płyta główna wspomniana ASRock Z77 Pro 3. Widzimy też, że wszystko jest tutaj fabrycznie już podłączone, zainstalowane. Wystarczy tak naprawdę tutaj tylko podłączyć dysk, bo tutaj dysku w zestawie niestety nie mamy, musimy go dokupić oddzielnie. Wystarczy zamontować ten dysk, zainstalować system i generalnie komputer jest gotowy do działania, gotowy do grania. Wiemy już zatem, z czego składa się taki przykładowy zestaw komputerowy Infinity serii Game-On, w tym przypadku K555. Wiemy też, że możemy tutaj zamontować dodatkowy dysk, realnie możemy tu zamontować dwa dyski bez tak naprawdę dostawania się do środka komputera. Wiemy też, że fabryczna wentylacja została tutaj wspomożona, a zatem sprawdźmy teraz w praktyce, jak taki zestaw komputerowy się sprawdza. Zapraszam. Kiedy wszystkie fabrycznie zamontowane w obudowie wentylatory pracują na 100% swoich możliwości, temperatura procesora bez obciążenia zawiera się tutaj w spektrum tak naprawdę między 27 a 31 stopni Celsjusza. Pod pełnym obciążeniem temperatury procesora oscylują tutaj wokół 70 stopni Celsjusza. Bez obciążenia karta graficzna jest tutaj bardzo, bardzo chłodna, co mam nadzieję widać po temperaturach. 26 stopni Celsjusza to jest naprawdę bardzo fajny rezultat, tym bardziej, że temperatura otoczenia tutaj wynosi około 23-24 stopnie Celsjusza. Po około 20 minutach obciążenia karty graficznej aplikacją MSI Combustor, temperatura rdzenia oscyluje tutaj wokół 59-60 stopni Celsjusza. Podczas testu wydajności w aplikacji Unigine Heaven w wersji 3.0 z włączoną ekstremalną teselacją i w rozdzielczości Full HD, Infinity Game-On K355 potrafił tutaj zagwarantować średnio około 41,5 klatki. W aplikacji 3D Mark 11 w trybie Performance zestaw komputerowy Infinity Game-On K355 zagwarantował tutaj wynik na poziomie niemal 6700 punktów. Kiedy wszystkie zamontowane w obudowie wentylatory pracują na minimalnych obrotach, cały komputer bez obciążenia pracuje następująco. A kiedy zwiększymy prędkości obrotów wentylatorów w obudowie, będziemy mieli następujący efekt. Wydaje mi się, że zestaw komputerowy Infinity Game-On K355 to całkiem fajna opcja, całkiem fajna maszynka, przynajmniej dla większości graczy, tak mi się wydaje. Oferowana tutaj wydajność powinna wystarczyć, usatysfakcjonować nawet w rozdzielczości Full HD. Oferowana kultura pracy jest tutaj naprawdę w porządku. Dopiero pod obciążeniem przy maksymalnych obrotach wszystkich tutaj wentylatorów słychać szum powietrza. Ponadto optymalne temperatury pracy i procesora, i karty graficznej sprawiają, że jest to naprawdę warta rozważenia opcja. Tego typu zestaw komputerowy bez dysku kosztuje niespełna 3000 i wydaje mi się, że jest to naprawdę opcja, którą trzeba rozważyć, tylko trzeba też rozważyć, jaki tutaj dysk ewentualnie we własnym zakresie zakupić.